Witam serdecznie droniarze i droniarki, ja jestem Paulus. Witam Was na kanale Paulus R C F P V. Jak większość z Was wie, dawno na kanale mnie nie było. Związane to było z przeprowadzką, z remontem. Do tej pory jeszcze jest remont i niestety ogrom, ogrom pracy, ogrom poświęcenia i musiałem troszeczkę przystopować z naszym hobby i z pokazywaniem filmów na kanale, ale wpadłem na bardzo ciekawy pomysł. Jak widzicie, troszkę subskrypcji mam, no i wyświetleń może nie jest aż tak dużo, ale na niektórych filmach, na niektórych filmach są, są jakieś tam tysięczne wyświetlenia i, i ponad. I wpadłem na bardzo, bardzo fajny pomysł. Chciałbym tak jakby wypromować, popromować e, wszystkich tych moich subskrybentów, którzy latają dronami, pokazują e, jakieś filmy, nie tylko dronami, wszystkim, co jest związane z R C, czyli e, z dronami, z modelami samolotów, ze skrzydłami. Jeśli macie swój kanał na YouTubie, macie jakieś filmy dodawane, film na przykład z lotu, powiedzmy dronem F P V, bardzo Wam fajnie wyszedł, jesteście zadowoleni z niego, chcielibyście się nim pochwalić znajomym na YouTubie, wszystkim tym, którzy są w tym naszym hobby zakochanym, ale nie macie za dużo subskrypcji. Tak naprawdę ja, mając tak mało subskrypcji, jestem jednym z większych youtuberów, jeśli chodzi o, o R C i F P V w Polsce. No i wiem, że niektórzy z Was, dodając filmy, mają po sto, dwieście czy tam czterysta subskrypcji, to nie jest dużo, a chcielibyście rozszerzyć swoją, swój kanał i pokazać, pokazać go większej liczbie ludzi. Wpadłem właśnie na taki pomysł, że możecie, jeśli macie ochotę, jeśli macie właśnie jakiś film, wysyłać mi linki z jakimkolwiek filmem, który waszym zdaniem się wam podoba, a ja będę chciał pokazać go wtedy na moim kanale. Nie musi to być wysyłanie, nie musi być wysyłanie filmów na jakiś wirtualny dysk. Po prostu będę sobie wchodził na, na jakiś z waszych filmów, na któryś z waszych filmów i będę chciał go pokazać. Coś w tym stylu, że będę klikał na wasz film, wasz film mi się będzie wyświetlał i będę pokazywał go i omawiał jakiś tam mały, drobny komentarz będę chciał zamieścić do tego filmu, na przykład na przykładzie tego mojego filmiku i wychodzi mniej więcej coś takiego, że na przykład właśnie odpali się, odpali się filmik i e, będę patrzył, jak na przykład latacie swoim, swoim dronem i będę tam e, omawiał e, mniej więcej, co robicie, zachwycał się czy nie zachwycał. E, może nie jestem jakimś ekspertem, ale w ten sposób mogę spróbować Was wypromować i zobaczyć, jak to wyjdzie. Taki, taki pomysł, takie coś, e, takie coś a la pokaż, co potrafisz, czy coś właśnie, właśnie w tym stylu i może to fajnie wyjdzie. Dajcie mi znać, czy to jest dobry pomysł, jak, jak to widzicie, jak Wam się takie coś właśnie może podobać. Swoje linki prosiłbym, abyście wysłali na właśnie maila paulusfpv małpa onet kropka p l. Tutaj będzie, tutaj będzie link z waszym filmem. Link bardzo łatwo jest skopiować, na przykład stąd zaznaczamy dwa razy i kopiujemy, lub udostępnij i też nam wyskakuje taki link, robimy kopiuj, wklejamy go sobie w naszego maila i musimy właśnie zrobić w ten sposób, aby napisać coś takiego. Może to nie jest wymagane, ale wiecie, przezorny zawsze ubezpieczony, czyli, czyli tylko taką małą możecie sobie skopiować z linku, z opisu pod spodem pod tym filmem, który właśnie oglądacie. Wyrażam zgodę na pokazanie mojego filmu na kanale Paulus R C F P V. No i pod tym e, trzeba napisać swoją nazwę e, kanału, na przykład Storm Breaker F P V. E, to jest przykładowy, przykładowy właśnie, przykładowa nazwa. Znam tego kolegę, jest to mój przyjaciel, także e, zobaczymy, jak to wszystko, jak to wszystko wyjdzie. E, mam nadzieję, że to fajnie pójdzie, mam nadzieję, że to jest dobry, e, dobra pomysł, dobry pomysł na pokazywanie waszych filmów, na promocję jakąkolwiek. No a z tego względu, że za dużo już lutowałem, pokazywałem te wszystkie rzeczy na swoim kanale, no ileż można oglądać lutowanie i skręcanie śrubek. Oczywiście co jakiś czas tam będę, będę coś, coś robił, coś dokładał, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu, jak to, jak to będzie wyglądało. Także to tyle z mojej strony. Zapraszam do komentowania. Możecie nawet pod tym filmem, który oglądacie, też wklejać swoje, swoje linki i z adnotacją, z wyrażeniem zgody, czy wysyłając mi na maila i zobaczymy, czy to wszystko jakoś pójdzie dobrze. Także pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, na razie i cześć.